Słyszysz hasło PRS i zastanawiasz się, czy to koniec inwestowania w najem dla Kowalskiego? W tym filmie wytłumaczę Ci, czym naprawdę jest PRS i pokażę alternatywę – gotowiec 3.0. Bo możesz mieć własną mini wersję PRS-u z gwarancją czynszu. PRS, czyli Private Rented Sector, jest też często nazywany najmem instytucjonalnym. Najczęściej działa to w ten sposób, że jest deweloper, od którego to fundusz inwestycyjny kupuje cały budynek lub osiedle, następnie ten fundusz przekazuje w zarządzanie, w obsługę profesjonalnemu operatorowi ten budynek, ten najem i na końcu od tego operatora wynajmuje już ostatecznie lokator. Różnica jest taka, że deweloper standardowo buduje budynek pod sprzedaż, a tutaj cały budynek, nawet osiedle przystosowane jest pod wynajem długoterminowy. A jak w ogóle wygląda skala takiego najmu instytucjonalnego w Polsce? Na koniec 2024 roku na polskim rynku PRS było ponad 22 tysiące lokali, co oznacza wzrost o 36% w stosunku do roku poprzedniego. Eksperci prognozują, że w 2027 roku lokali będzie ponad 37 tysięcy, a magiczną barierę 50 tysięcy lokali w Polsce powinniśmy przekroczyć już w 2029 roku, czyli to jest tylko 4 lata. A jak wygląda rynek PRS-ów w Polsce w stosunku do innych krajów w Europie? Przeważnie jak wiele innych rzeczy w Polsce, czyli jesteśmy w szarym tyle, albo jak to się ładnie mówi, w początkowej fazie rozwoju. Najem instytucjonalny w Polsce stanowi zaledwie 1% wszystkich wynajmowanych lokali. Dla porównania w Danii jest to ponad 50% wszystkich lokali. W 2021 roku w Szwecji na przykład było to 31%, w Hiszpanii i Niemczech po 32%, a w Finlandii 42%. Więc jak widać, przestrzeń do wzrostów jest dość duża. No ale dlaczego najemca chciałby w ogóle wybrać takie mieszkanie w PRS-ie? Przede wszystkim najem instytucjonalny charakteryzuje się stabilnością, czyli długoterminowymi umowami najmu, przewidywalnym standardem mieszkań i często dodatkowymi usługami, np. serwisem technicznym w cenie najmu. Najemcy też czują się bezpiecznie, bo nie muszą się martwić, że nagle wpadnie im właściciel do mieszkania z niespodziewaną wizytą, czy będzie chciał wyprowadzić ich z dnia na dzień, bo planuje sprzedać to mieszkanie. No a jak wygląda kwestia prawna w takim najmie instytucjonalnym? Czy obowiązuje powszechnie znana i nielubiana ustawa o ochronie praw lokatorów? Przede wszystkim umowa najmu instytucjonalnego zapewnia właścicielowi lepsze możliwości eksmisji najemcy, który na przykład nie płaci albo postępuje niezgodnie z umową. A od czego jest lepsza? Od umowy najmu zwykłego i też okazjonalnego. Więc jeśli oglądałeś odcinek dotyczący najmu okazjonalnego, to na pewno wiesz, że i w tym najmie są haczyki. A jeśli nie, to kliknij tutaj na nadrobisz zaległości. Z kolei w najmie instytucjonalnym najemca tylko poddaje się rygorowi egzekucji i nie musi dostarczyć dodatkowych załączników. Dlatego jest to prostsze, szybsze i bardziej skuteczne. Oczywiście nie działa to w ten sposób, że z dnia na dzień możesz wywalić lokatora. Ale jeśli zacznie postępować niezgodnie z umową, przestanie płacić, dewastować lokal, to masz znacznie szybszą i prostszą procedurę eksmisji. To właśnie dlatego umowa najmu instytucjonalnego jest jedną z najbardziej pożądanych umów i zabezpieczających interesy właścicieli na rynku. Ale ten rodzaj najmu jest zarezerwowany wyłącznie dla firm, które prowadzą działalność związaną z najmem lokali. Czyli podsumowując, PRS to jest duża skala, pełna obsługa i własne zasady gry, ale dostępne tylko dla dużych instytucji.
No dobra, ale czy można w ogóle mieć własny kawałek PRS-u? Z jednej strony tak, bo jeżeli zainwestujesz w taki fundusz inwestycyjny, którego zadaniem jest kupowanie tego typu osiedli, budynków i wynajmowanie ich, no to jak najbardziej. Ale weź pod uwagę, że swój kapitał lokujesz w jakiś fundusz. I teraz pytanie, czy on rzeczywiście ma dobre wyniki, dobrze zarządza i jakie decyzje podejmuje zarząd. Więc czy można kupić bezpośrednio taką inwestycję i być samodzielnie za nią odpowiedzialnym? Można, dlatego warto też rozważyć zakup lokalu użytkowego w inwestycji, która jest przystosowana na wynajem. No ale po co kupować lokal użytkowy, skoro mogę kupić normalne mieszkanie i je wynajmować? Przede wszystkim różnica jest w podatkach. Jak pewnie wiesz, od 2023 roku została nam zabrana możliwość amortyzacji mieszkania, czyli wszyscy zostaliśmy zobligowani jako właściciele nieruchomości na wynajem do rozliczania się 8,5% jako ryczałt od przychodów z najmu, albo 12,5%, jeżeli przekraczamy 100 tysięcy rocznie. Więc jeżeli przed 2023 rokiem kupiłeś mieszkanie, to mogłeś je amortyzować, mogłeś rozliczać to na zasadzie rozliczania podatku od zysku, a jak zysk, no to przychód i koszty, więc można było generować koszty choćby samą amortyzacją, choćby remontem, wyposażeniem i wykończeniem mieszkania. Czyli dla przykładu, jeżeli wynajmujesz swoje mieszkanie za 3000 zł miesięcznie, to ryczałt od tego w wysokości 8,5% wynosi 255 zł, czyli tyle powinieneś przelewać co miesiąc do skarbówki. Co realnie powoduje, że 12 czynsz w roku przelewasz do skarbówki. A jeśli kupisz lokal użytkowy, to uwaga, możesz go amortyzować, czyli już masz koszt na starcie, którego nie ponosisz, oraz dopisywać różnego rodzaju koszty, które są związane oczywiście z tym lokalem. Kolejna korzyść, robiąc remont i wykończenie takiego lokalu użytkowego, również z kosztów wykończenia i remontu możesz odliczyć VAT. Czyli jeżeli wydajesz 100 tysięcy złotych brutto, to 19 tysięcy VAT-u możesz odliczyć. Czyli kupujesz lokal za 5 stówek, wsadziłeś stówkę w wyposażenie, wykończenie, ale odliczyłeś ponad 100 tysięcy złotych, czyli realnie tyle zostało ci w kieszeni, no i pasuje coś z tym dalej zrobić. Więc wynajmujesz. Jeśli wynajmiesz taki lokal w firmie, na przykład dla ich pracowników, to wystawisz fakturę przykładowo 3000 złotych netto, więc ten VAT będzie i dla ciebie, i dla tej firmy neutralny. Wówczas te przykładowe 3000 zł z najmu będzie kwotą brutto, ale wynajmując to jako usługa zakwaterowania, naliczysz tylko 8% VAT-u, a 8% przy kwocie 3000 brutto to 240 zł, a 240 zł to mniej niż 255 zł, które oszczędzasz na tym, że nie płacisz ryczałtu w przypadku lokalu mieszkalnego. No i co dla niektórych najważniejsze, czyli bezpieczeństwo, to znaczy wynajmując lokal użytkowy nie podpadasz pod ustawę o ochronie praw lokatorów. A jak wiesz, to często ona jest przyczyną wielu problemów z najemcami, zwłaszcza tych głośnych, medialnych, gdzie najemca nie wyprowadza się przez kilka czy kilkanaście lat i dewastuje lokal. Brzmi dobrze? No ale gdzie jest haczyk? Problem jest taki, że zwykły Kowalski nie wejdzie do PRS-a i nie zainwestuje w ten sposób w swój lokal. Nie kupisz tam pojedynczego mieszkania. PRS jest dla funduszy, a nie dla ciebie.
Ale możesz mieć coś podobnego. Wspólnie z deweloperem stworzyliśmy w Łodzi gotowiec 3.0, czyli alternatywę dla PRS. Na czym to polega? Inwestor kupuje lokal użytkowy zaprojektowany jak mieszkanie. Czyli przypominam, ustawa o ochronie praw lokatorów nie obowiązuje, a dodatkowo masz korzyści podatkowe. Lokal możesz kupić za gotówkę, na leasing albo na kredyt, tyle że nie hipoteczny. Możesz wykończyć po swojemu lub kupić od razu wykończone i gotowe do najmu. Masz pełną obsługę w postaci zarządzania najmem przez naszą firmę Develocus. Dostajesz dwuletnią gwarancję czynszu, czyli jeśli na przykład kupisz kawalerkę, którą normalnie możesz wynająć za 2000 zł, to od nas masz zapewnione 2000 zł przez 24 miesiące, niezależnie czy mieszkanie jest wynajęte czy nie. Bo masz coś, co do tej pory było niedostępne dla inwestora indywidualnego, czyli pasywny dochód na wzór PRS-u, ale w skali dostępnej dla Ciebie, bo inwestycje możesz zacząć już od jednego lokalu. Podsumowując, czym jest gotowiec 3.0? Inwestycją w pełni pasywną dla Ciebie. Wybierasz odpowiedni dla Ciebie lokal inwestycyjny, robimy za Ciebie wykończenie odpowiednie pod kątem danego najemcy, a na końcu zarządzamy za Ciebie całym procesem związanym z najmem, żebyś po prostu dostawał kasę co miesiąc na konto i niczym innym się nie przejmował. Jeżeli chcesz zobaczyć, jakie jeszcze zostały dostępne lokale i wiedzieć, za ile realnie możemy je wynająć, to wejdź w link w opisie tego nagrania. Podsumowując, PRS-y wchodzą do Polski na coraz szerszą skalę. Możesz nadal inwestować w lokale mieszkalne albo mieć swój kawałek PRS-a. A co Ty o tym sądzisz? Czy uważasz, że nadal warto inwestować w lokale mieszkalne na wynajem? Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jeśli Twój znajomy ma mieszkania na wynajem albo planuje je kupić, to nie zapomnij mu wysłać tego nagrania. Cześć!